Przebierał się w mundur polskiego żołnierza i uprowadzał dzieci polskie podstępem do lasu i tam rąbał. Oni tak polubili rąbać polskie dzieci, że przez pomyłkę zarąbali czwórkę maluchów ukraińskiej rodziny Laszeckich. Bo dzieciaki, zbierając jagody, rozmawiały po polsku. Laszecka zwariowała, Laszecki zmarł. Dzieciaki były tak zmasakrowane, że nie było można odróżnić, które jest które. Józef zdążył wyskoczyć przez okno, jak bandyci przyszli. Widział tylko, jak w progu bandyta przebił bagnetem 10-letnią siostrę jego Julianę i wyrzucił przez okno. I kiedy stałem tak odrętwiały w tej cmentarnej ciszy, myślałem o moich kolegach z podwórka, którzy tu leżą z rozbitymi głowami o róg chałupy. Wciągnęli do chałupy, wrzucili tam jeszcze jego dwuletnią siostrę zmasakrowaną i podpalili chałupę.